To moment uderzenia nawałnicy w miasto Gelnica we wschodniej Słowacji. Superkomórka burzowa uderzyła w rejon Koszyc z prędkością wiatru dochodzącą do 180 km na godzinę. Stan klęski ogłoszono w kilkunastu powiatach. W wielu miejscowościach nie ma prądu. Jak prognozują synoptycy, to nie koniec, a początek bardzo gwałtownych i niebezpiecznych zjawisk pogodowych nad Słowacją. Ulewne deszcze doprowadziły do powodzi błyskawicznych również na Bałkanach. Przez Chorwację przetoczyły się fronty burzowe. Ucierpiał m.in. miejski stadion i port w Splicie, w którym prom zerwany z cum uderzył i zatopił dwa jachty. Niespokojnie było też w Serbii, tam powodzie zalały kilkadziesiąt miasteczek położonych w górach. Równie groźnie było w północnych Włoszech, głównie w rejonie Mediolanu. Burze doprowadziły do komunikacyjnego chaosu w mieście. Dziesiątki powalonych drzew, przerwy w dostawach prądu i co najmniej jedna ofiara śmiertelna, przygnieciona spadającą gałęzią. W rejonie Turynu wezbrana rzeka porwała 70-letniego mężczyznę. Służby starają się oczyścić drogi dojazdowe do miejscowości, które zostały odcięte od świata. W austriackim Tyrolu jedyną drogą ucieczki był śmigłowiec, który ewakuował mieszkańców miejscowości w jednej z alpejskich dolin. Przez ulewny deszcz doszło tam do potężnego osuwiska ziemi, której zwały zasypały część domów i drogi dojazdowe. Sytuacja pogodowa będzie miała wpływ również na transport pasażerski w środkowej Europie. Już przekonali się o tym podróżujący z lotniska Ferenca Liszta w Budapeszcie, gdzie porwisty wiatr naniósł na pasy startowe gałęzie połamanych drzew i śmieci, które przez kilka godzin usuwały służby porządkowe. W wielu rejonach burzom towarzyszą silne wyładowania atmosferyczne. Kilka tygodni temu w Kanadzie miał zostać zaobserwowany niezwykle rzadki piorun kulisty. To nagranie z Kanady będzie analizowane przez naukowców, którzy mają potwierdzić faktyczne powstanie tego typu wyładowania. Część komentatorów wskazuje, że może to być również iskrzenie na zerwanej przez nawałnicę linii energetycznej.